Brama Road Racing pierwszy raz na bolesławieckiej ziemi stoi. Kierownik projektu, pomocnicy i kamerzysta. A co? Jest przeogromna, przepiękna, jestem dumny, padam z wrażenia, jak to wszystko wyszło. No jest to po prostu przeokrutnie wielkie. W świetle, nie wiem, z pięć metrów, szerokość z sześć, a może być osiem, bo ona jest zmniejszona teraz. Ona może być jeszcze większa. Jesteśmy gotowi na wyścig, zapraszamy was wszystkich. Wbijajcie do nas, będzie wesoło. A tymczasem składamy tą bramę, zobaczymy, co się łatwiej robi. Buduje czy składa, bo to się okaże. Naprawdę wygląda to mega super. Ten słup jest tak potężny. Tu logosy naszego sponsora szanownego. Tutaj logo naszego wyścigu. I na samej górze symbolicznych rozmiarów cztery metry szerokie logo road racing kropka p l. Zapraszam na wyścig, zapisy na Ultima Sport. Widzimy się w sobotę.